Badania mówią, że wpływ społeczny jest ogromny. Jak znajdziemy się w złym miejscu, na przykład w więzieniu, to stajemy się tacy bezwzględni jak oni, którzy no, mają swoje zasady i muszą przetrwać na innych zasadach. Jak się zamkniemy w psychiatryku, to też bardziej zwariujemy, czyli miejsce czyni nas yy, innymi, albo przebywanie wśród innych osób też nas zmienia. A terapia trochę wbrew temu działa, czyli polega na wyjątkach, na rozwoju, że nie wchodzisz w szereg, nie stajesz się jak inni, występujesz z szeregu, wbrew temu światu, temu matrixowi. Odważasz się, jesteś bardziej odważny, bardziej elastyczny.